No dobrze, ale po co ty się rozwijasz? Wytłumacz mi proste zadanie. Powiedz mi, po co się rozwijasz? Po co się rozwijasz duchowo, po co się w inny sposób rozwijać, nie?
Mhm.
Bo się rozwijam. Mówię, ale po co?
Mhm.
To jest sztuka dla sztuki. Jeżeli nie wiemy, po co się rozwijamy, to jest sztuka dla sztuki. To jest tak samo, chcę mieć pieniądze, ale po co te pieniądze chcesz mieć?
Mhm.
Jak ci życie zmieni, albo coś innego. Nie, on chce po prostu mieć pieniądze. Pieniądze lubią cel. Pieniądze muszą wiedzieć, po co są te pieniądze.
Mhm.
One nie są po to tylko, żeby były w banku czy gdziekolwiek indziej. Pieniądze są po to, żeby był cel i żebyśmy mogli ten cel osiągnąć. I tyle.
Mhm. Chciałbym Cię tu zapytać, już chodzi od jakiegoś czasu to pytanie, bo bardzo dużo mówi się o energii pieniądza i że mamy tyle blokad i że tych pieniędzy nie przyciągamy. Czy mógłbyś podzielić się tym, jak Ty widzisz tą energię pieniądza, znaczy pieniądz, czyli energię pieniądza, to jest energia jak wszystko.
Dokładnie. Wyobraźcie sobie, pieniądz jest jak rzeka, strumień. Wszelkie blokady są różnego typu kłody na tej rzece, które hamują to wszystko.
Mhm.
Jakieś zwierzęta przegryzły drewno, to poleciało i tak dalej. To są nasze przekonania, to są nasze blokady. Jeżeli usuwamy te blokady, to jest jeden element w tym wszystkim. Ta rzeka jest wartka, ona szybko płynie. I teraz, jeżeli polubimy tą wartką rzekę, polubimy, chodzi o to, żeby się zaprzyjaźnić z pieniędzmi, zaakceptować je, to wtedy one będą przychodziły, nawet nie wiadomo kiedy.